Jakiego typu rur użyć do realizacji gruntowych wymienników ciepła? Użyj karbowanej rury z zewnątrz, gładkiej w środku, po to, żeby skropliny mogły łatwo spłynąć do miejsca, w którym będą mogły wydostać się z rury i wsiąknąć do gruntu. Na co zwrócić uwagę? Zwróć na to, żeby wewnętrzna warstwa tej rury była wykonana z polipropylenu, czytaj PP. Dokładnie tego samego materiału, z których robi się instalację wodną w większości domów. Jeśli ktoś Ci mówi, że rury do GWC mają specjalną grzybobójczą, antybakteryjną ochronę wewnątrz, to uważaj, bo kłamie. Rury używane w tych systemach mają wewnętrzną warstwę PP, na której z trudem utrzymują się bakterie i grzyby. W momencie, kiedy zapewniasz stały przepływ powietrza przez ten system, nie ma ryzyka, że coś tam się zacznie rozwijać. W momencie, kiedy przestajesz z niego korzystać, zatkasz go z jednej i z drugiej strony, ten wymiennik po prostu zacznie kisnąć. Można się z tym zgodzić lub nie, ale takie są realia. Do czasu, kiedy z niego wciąż korzystasz, przepuszczając z niego nawet niewielką ilość powietrza, tak samo jak przez staw, przez który przepływa rzeczka, ten staw jest czysty. Natomiast staw, który stoi i w którym nie ma ruchu wody dopływowej i odpływowej, z czasem po prostu zaczyna śmierdzieć. Dokładnie to samo stanie się z Twoim wymiennikiem, jeśli nie będziesz z niego korzystał.